Odkrywamy nową generację zmiękczaczy, modele Perlamat i Bewasoft od B W T, Best Water Technology. Zapraszam do oglądania.
Cieplo dwadzieścia cztery kropka p l.
Witam Państwa na naszym kanale, nazywam się Michał Gawlikowski. W dzisiejszym odcinku zespół Ciepło dwadzieścia cztery przygotował dla Państwa materiał o zmiękczaczach wody, a konkretnie o nowych modelach od firmy B W T, Bewasoft w dwóch pojemnościach, piętnaście i dwadzieścia oraz Perlamat dwadzieścia pięć Bio. B W T posiada bogate, wieloletnie doświadczenie w technologii uzdatniania wody. Produkty tej firmy powinny być tam, gdzie jest potrzeba posiadania czystej i bezpiecznej i uzdatnionej wody. A jaka jest misja firmy B W T? A to opowie Kasia.
My w B W T lubimy się wyróżniać. Robimy to oczywiście dzięki naszym wiodącym technologiom, ale wizerunek firmy jest dla nas bardzo ważny. Dziś różowy to nie tylko modny kolor, ale w B W T reprezentuje także naszą misję uzdatniania lokalnej wody na całym świecie. Tak, aby stała się zdrowa, smaczna i bezpieczna. Naszym celem jest sprawienie, aby plastikowe butelki jednorazowego użytku przeszły do historii. Chcemy stworzyć ogólnoświatowy ruch ludzi, którzy razem z nami przyczynią się do zrównoważonego wykorzystywania zasobów naszej planety i będą żyć zgodnie z różowym, ekologicznym nastawieniem.
My w Ciepło dwadzieścia cztery wierzymy, że każde działanie na rzecz ochrony środowiska ma znaczenie. Dlatego z dumą dołączamy do tej idei, oferując Państwu produkty B W T. Nowoczesne rozwiązania sprzyjające oszczędności wody i energii. Zanim przejdę do omówienia, czym wyróżnia się firma B W T oraz oczywiście prezentacji zmiękczaczy wody, zachęcam Państwa do subskrypcji naszego kanału na YouTube. Wystarczy kliknąć w przycisk subskrybuj oraz ikonkę dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienie o kolejnych materiałach. Dla wszystkich subskrybentów przygotowaliśmy specjalny prezent. Jeśli zasubskrybują Państwo nasz kanał i poinformują nas o tym, wysyłając wiadomość na info małpa cieplo dwadzieścia cztery kropka p l, w odpowiedzi prześlemy specjalny kod rabatowy na transport przy zamówieniu w naszym sklepie. Przygotowując ten materiał, zadaliśmy sobie fundamentalne pytanie. Po co nam są potrzebne zmiękczacze do wody? Odpowiedź jest prosta. Dzięki zmiękczonej wodzie, uzdatnionej tej wodzie przez właśnie takie produkty, które teraz omówię, mamy błyszczącą armaturę łazienkową. Używamy mniej detergentów, mamy błyszczące sztućce i naczynia, a także miękkie pranie No i włosy, no jeśli ktoś ma, to pewnie ma miękkie. Więc uważam, nawet nie mając włosów, że warto mieć zmiękczacz w domu, ponieważ jest sporo korzyści. Ze zmiękczaczem oprócz uzupełniania soli nie trzeba nic robić. Złoże regeneruje się samo. Starcza na dziesięć do piętnastu lat. Model Bewasoft jest dostępny w dwóch wersjach. piętnaście o nominalnym przepływie tysiąc dwieście litrów na godzinę. On jest dedykowany dla dwóch, trzech osób w gospodarstwie. Oraz wersja Bewasoft dwadzieścia o przepływie tysiąc sześćset osiemdziesiąt litrów na godzinę. I ten model wpasowuje się w taką trzy czteroosobową rodzinę. Przedstawione modele są bardzo zgrabne. Spokojnie, ten mniejszy zmieści się w szafce kuchennej. Wymiary tego Bewasoft piętnaście to dwieście siedemdziesiąt sześć na czterysta siedemdziesiąt na pięćset dziewięćdziesiąt sześć milimetrów, a model dwadzieścia. Szerokość i głębokość ma taką samą, tylko z racji większego złoża i pojemnika na sól różni się wysokością, bo ma osiemset trzy milimetry. Co jest przewagą firmy B W T nad konkurencją w tych modelach? Funkcja Smart Metering, dzięki której zmiękczacz inteligentnie zarządza zużyciem soli i wody. No czyli w efekcie po prostu pobiera jej bardzo mało. Potem ten model Bewasoft posiada regulowaną twardość wody, czyli zmiękczacz dopasowuje się do ko-, lokalnych warunków. Producent udziela trzyletniej gwarancji na wymienione produkty. Właśnie pojawiła się tabela z danymi technicznymi tych modeli oraz kody Q R. Po zeskanowaniu ich dowiedzą się Państwo, ile aktualnie ten produkt kosztuje w sklepie Ciepło dwadzieścia cztery. Oczywiście, no zapraszam do zakupów. Ale aby zmiękczacz pracował prawidłowo, należy dokupić odpowiednie akcesoria. Jak? No, sól oczywiście, ale także odpowiedni filtr, węże przyłączeniowe, taki specjalny zawór multiblok oraz syfon do odprowadzania popłuczyn. I właśnie przygotowaliśmy dla Państwa właśnie taki specjalny, kompletny zestaw. Zanim przejdę do omawiania tak by drugiego modelu zmiękczacza, czyli tego Perlamat dwadzieścia pięć Bio, proszę spojrzeć, co robi firma B W T, jak pomaga potrzebującym ludziom poprawić dostęp do wody pitnej.
Mogłoby się wydawać, że to złoto, ropa czy pallad są najcenniejszymi naturalnymi zasobami na świecie. No nie do końca. Chociaż codziennie o tym nie myślimy, to właśnie woda jest naszym najcenniejszym zasobem na naszej błękitnej planecie, dlatego że nie możemy bez niej żyć. Problem z wodą jest taki, że jest ona bardzo nierównomiernie rozłożona. Im częściej podróżujesz po świecie, tym bardziej uświadamiasz sobie wartość wody i to, jak wiele osób ma do niej utrudniony dostęp. Dlatego B W T jako lider uzdatniania wody w dwa tysiące szesnastym roku utworzyło fundację AquaPer, której podstawowym celem jest ułatwienie dostępu do czystej i bezpiecznej wody.
W Afryce dostęp do najbliższego źródła czystej wody to aż sześć kilometrów. Dlatego podstawowym celem fundacji jest to, aby zmniejszyć ten dystans do zaledwie stu pięćdziesięciu metrów. Jest to tyle istotne, dlatego że to głównie kobiety i dzieci mają za zadanie dostarczać świeżą i czystą wodę do gospodarstw domowych. Dokładnie takie studnie budujemy na obszarach Gambii, Ghany, Tanzanii i Kenii. Aktualnie wybudowaliśmy ich już ponad osiemset. Jak to działa? Wystarczy, że przyłoży się specjalny tag do odbiornika N F C, a bezpieczna woda wypłynie z kranu. Technologia ta działa nawet na obszarach wiejskich z bardzo słabą transmisją danych. Tagi mieszkańców mogą być doładowywane również przez lokalne władze, osoby prywatne czy darczyńców. Aktualny stan, dostępność i inne parametry studni każdy z nas może sprawdzić na portalu Be Water Mission. Ile wody wypływa średnio z naszych kranów, jakiej wartości jest to woda albo ile osób korzysta z niej rocznie? Na te i inne pytania znajdziecie odpowiedź na naszym portalu. Kliknij w link poniżej.
My także lubimy pomagać. Już dwukrotnie uczestniczyliśmy w biegu charytatywnym BestWaterRun, w którym zdobyte środki były przez fundację AquaPearl, o której mówił Krzysiek, przekazywane na ten właśnie szczytny cel. No, to właśnie ta koszulka, ta z tego biegu. Filmy z tych naszych wydarzeń, z biegu, można także zobaczyć na naszym kanale YouTube Ciepło dwadzieścia cztery. Linki też umieściliśmy tutaj w tym opisie tego filmu. No dobrze, to teraz przejdę już do drugiego modelu. To model Perlamat dwadzieścia pięć Bio. Produkt także z trzyletnią gwarancją od B W T. Posiada, tak jak omawiany wcześniej model Bewasoft, funkcję smartmetering, wyświetlacz oraz taką kompaktową konstrukcję. Dodatkowa, dodatkowo ta funkcja bio, która y, powoduje automatyczną dezynfekcję żywicy z możliwością regulacji y, częstotliwości, czyli tak prosto mówiąc, no można tą wodę pić. <laughs> Kolejna przydatna funkcja w zmiękczaczu Perlamat to ostrzeganie o niskim poziomie soli, takim w postaci komunikatu na wyświetlaczu. Oto parametry techniczne. Proszę spojrzeć na właśnie na wyświetlaną na ekranie tabelę. Także proszę pamiętać, że do prawidłowego działania zmiękczacza potrzebne są te dedykowane akcesoria. No i także stworzyliśmy taki pakiet dla Państwa w Ciepło dwadzieścia cztery, aby było łatwiej. A teraz ciekawostka. Czy wiecie Państwo, że ambasadorami B W T w Polsce są nasi skoczkowie Dawid Kubacki i PiotrŻyła? Oni nie tylko skaczą <laughs> na różowych nartach B W T, lecz także na przykład testują wodę, która dzięki urządzeniom tej firmy jest odpowiednio zmiękczona i przygotowana, no i też zdatna do picia.
Cheers. Yes.
B W T jest także obecny w świecie sportu. Proszę zobaczyć.
Od Formuły jeden
Po piłkę nożną, siatkę i skoki narciarskie.
Inicjatywy sponsorskie B W T od lat robią furorę w świecie sportu.
Dla nas to coś więcej niż tylko działania brandingowe.
To misja B W T Change the World Sip by Sip.
I sposób do rozpowszechniania informacji na temat zrównoważonego picia wody.
I ograniczenia plastiku na naszej niebieskiej planecie.
Dołącz do nas.
I zmianę rozpocznij już dziś.
I tą informacją chciałem zakończyć dzisiejszy odcinek. Jeśli podobał się Państwu ten właśnie odcinek, to proszę zostawić nam motywacyjną łapkę w górę na Facebooku i YouTube i serduszko na Instagramie. Pamiętajcie także o wiadomości do nas, że nas subskrybujecie, ponieważ te dodatkowe rabaty oczywiście czekają. Dziękuję za oglądanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale ciepło dwadzieścia cztery kropka p l. Trzymajcie się ciepło.
Sklep internetowy cieplo dwadzieścia cztery kropka p l. Technika grzewcza, technika sanitarna, fotowoltaika, oświetlenie, elektryka.